Cześć i witam Was z tej strony DDras, a w dzisiejszym materiale porozmawiamy na temat tego, jak tradować, jak wymieniać się z innymi graczami bez potrzeby wydawania jakichkolwiek pieniędzy. Czyli tradowanie dla nowych graczy, chociaż ta metoda, powiem szczerze, jest na tyle zawiła, że może się wydawać to wręcz odpychające. Dalej będę jednak zwolennikiem wydawania jakichkolwiek pieniędzy na kupienie sobie chociażby podstawowego stasha, jakim jest premium stash tab, aby dużo łatwiej tradować się z innymi graczami. Natomiast jeżeli nie planujecie wydawać jakichkolwiek pieniędzy na tą grę, to ta metoda może Wam się przydać. Ponieważ w dzisiejszym filmie omówimy program Acquisition, który łączy się de facto z forum i jesteśmy w stanie dzięki temu wystawiać przedmioty bez potrzeby posiadania premium stash taba. Trochę mamy dzisiaj do poopowiadania, więc nie przedłużając, zapraszam do subskrypcji kanału, a tymczasem zaczynajmy. Pierwszą rzecz, jaką należy zrobić, to pobrać program Acquisition. Taki mały programik, który będzie podstawą całego dzisiejszego filmu. W opisie oczywiście zamieszczę Wam link do strony z GitHuba, gdzie będziecie mogli pobrać ten program. Wybieracie oczywiście najwyższą wersję, w moim przypadku jest to Acquisition 0.8b. Program był już od dawien dawna niewspierany, więc możliwe, że tutaj akurat ta wersja raczej nie będzie się za bardzo zmieniać, natomiast program jak najbardziej działa również w tej wersji, przynajmniej w momencie, kiedy to kręcę, więc pobieracie sobie Acquisition Setup 08b.exe, instalujecie na swoim PC-cie, no a następnie odpalacie. Kolejnym krokiem będzie zalogowanie się na stronę pathofexile.com. Po zalogowaniu wchodzimy sobie w forum, a następnie na dole mamy tutaj coś takiego jak zakładkę Trading. Ona będzie normalnie ukryta, więc będzie trzeba ją rozwinąć i w tym miejscu wybieramy sobie ligę, na której gramy. W moim przypadku jest to Liga Ritual, no i tutaj mamy coś takiego jak Shops. Jest też Buying, Selling, ale nas interesują sklepy. Więc klikamy sobie w Ritual League Shops, a następnie tworzymy tutaj nowy wątek. W nowym wątku wpisujemy sobie cokolwiek, co nam się żywnie podoba. W treści możemy sobie wpisać także cokolwiek, wszystko jedno, a następnie klikamy Submit. To stworzy nam nowy wątek. Ja już taki wątek mam stworzony, no i jego nie zamykacie. Zostawcie sobie tą stronę, ona nam się jeszcze przyda. Następnie wchodzimy do programu Acquisition i tutaj możemy się zalogować za pomocą maila albo hasła, czyli w momencie, kiedy korzystamy z oficjalnego launchera Path of Exile, tego ze strony pathofexile.com, no to wtedy wpisujemy sobie właśnie maila i hasło. Jeżeli logujecie się przez Steama, no to macie tutaj zakładkę Steam, a jeżeli ani pierwsza, ani druga opcja nie działają, to możecie zalogować się poprzez Session ID. Session ID pobieramy w bardzo prosty sposób. Kiedy jesteśmy zalogowani na stronie pathofexile.com, to klikamy sobie F12. W wielu przypadkach otworzy Wam to narzędzie deweloperskie. W Operze GX klikamy sobie na przykład prawy przycisk myszy i zbadaj element. To otworzy nam narzędzie deweloperskie i następnie będziemy musieli tutaj wejść znaleźć coś takiego jak Applications i to otworzy nam takie oto pole.
Tutaj rozwijamy sobie zakładkę Cookies, wybieramy pathofexile.com i tutaj pojawia nam się wartość PoE Session ID. Kopiujemy sobie wartość właśnie tego PoE Session ID. Ja niestety musiałem to zakryć, ponieważ jest to generowane dla każdego gracza z osobna i tego nie należy udostępniać nikomu, ale w momencie, kiedy klikniecie sobie dwa razy w to value, co jest zakryte paskiem, będziecie mogli to skopiować za pomocą Ctrl-C. Następnie wchodzicie sobie do programu Acquisition, wklejacie, upewnijcie się, że macie wybraną odpowiednią ligę, tą, na której gracie. Możecie kliknąć jeszcze Remember Me, aby nie trzeba było za każdym razem szukać jakiegoś tam PoE Session ID i klikacie Login. W tym momencie naszym oczom ukażą się wszystkie wasze zakładki, także wszystkie rzeczy, które są w tych zakładkach. Także jak sami widzicie, jest to całkiem fajnie zorganizowane. Teraz będziemy musieli tak naprawdę połączyć nasze stash taby z naszym sklepem na forum oraz API, aby inni ludzie mogli wykrywać, kiedy jesteśmy online, aby po prostu mogli kupić nasze przedmioty. W pierwszej zakładce Tabs upewnijcie się tylko, że macie zaznaczone Auto Refresh Checked Tabs. Jeżeli tak, to przechodzicie do zakładki drugiej. Tutaj macie coś takiego jak Forum Shop Threads. Kiedy w to wejdziecie, to będziecie mieli tutaj pole, w którym musicie wpisać właśnie końcówkę z linku z waszego sklepu, czyli macie właśnie pathofexile.com/forum/viewthread i ten numer kopiujemy i wklejamy do programu Acquisition. Ten numer akurat jest publiczny, więc tutaj akurat nie ma problemu. No i jeszcze z poziomu Shops upewnijcie się, że macie zaznaczoną opcję Automatically Update Shop, co będzie update'owało nasz sklep co jakiś czas, jeżeli wprowadzimy jakieś zmiany. Następnie wchodzimy w zakładkę Auto Online. Tutaj będziemy potrzebowali Control PoE Trade URL. Aby wygenerować ten Control PoE Trade URL, potrzebujemy wejść na stronę pathofexile.com i tutaj, jak jesteśmy zalogowani, klikamy na przykład w Messages pod waszym nickiem w górnej części ekranu. Następnie klikacie Compose Message. Odbiorcą naszej wiadomości będzie PoE X, Y, Z i S. Dodajemy go. Jako subject wpiszemy cokolwiek, na przykład online URL. W treści wpisujemy także cokolwiek, na przykład hey i klikamy submit. Kiedy to wyślemy, no to po jakiejś chwili przyjdzie nam wiadomość zwrotna, generowana automatycznie właśnie od PoE X, Y, Z i S, w której będziemy mieli specjalny link, którego nie mogę Wam pokazać, ponieważ on również jest generowany dla każdego gracza z osobna i nie należy go udostępniać innym graczom. Ten link sobie skopiowaliśmy i wklejamy go do Control PoE Trade URL. Kiedy to zrobimy, klikamy OK.
No i oczywiście, jak klikniecie sobie jeszcze tutaj Auto Online, upewnijcie się, że macie zaznaczoną opcję Automatically Refresh Online Status, co po prostu będzie automatycznie refreshowało Wam ten status. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o ustawianie takiego sklepu, to jest tyle. Wiem, że to wydaje się skomplikowane, w rzeczywistości nie jest, jak już wiecie, gdzie klikać. Natomiast teraz wystarczy po prostu wystawiać przedmioty. I na przykład ja tutaj w tej zakładce 1, jak sami możecie zobaczyć, posiadam na przykład Ancient Orba, posiadam tutaj jakiegoś Brute Slivera, którego już w programie Acquisition wystawiłem za 40 chaosów. Ja tutaj skorzystam z programu Awakened Poe Trade, do którego link również macie w opisie. No i sobie zaznaczę te opcje, które wpływają tak naprawdę na cenę tego jewela. I jak sami widzicie, ten jewel się tutaj znajduje, wystawiony za 40 chaosów godzinę temu, wystawiony przeze mnie, przez you, czyli mnie. Ale spróbujemy wystawić sobie na przykład Ancient Orba, bo po tego powinni w miarę szybko napisać, żeby pokazać, że cała metoda działa. Oczywiście mógłbym to dużo łatwiej zrobić na przykład poprzez Premium Stash Taba, gdzie wystarczy sobie zaznaczyć, że ma być stash tab publiczny, tutaj wybrać, że każdy przedmiot będzie wyceniany indywidualnie, kliknąć sobie po prostu prawym na przedmiot i ustalić jakąś jego cenę i to będzie już widoczne dla innych graczy. Natomiast no, używamy metody darmowej, w której trochę trzeba się nagimnastykować. No ale teraz, kiedy już mamy ten sklep przygotowany, to na wszystkich tak naprawdę zakładkach możemy sobie skonfigurować sklepy. I tutaj wybierzemy sobie tego naszego Ancient Orba w zakładce oznaczonej jako 1. Wybierzemy sobie jego cenę, czyli Fixed Price, następnie cena w chaosach i dajmy na przykład 15 chaosów. To jest cena bardzo zaniżona, ale bardzo możliwe, że będą nam o to spamować. Teraz kliknijmy sobie jeszcze dla pewności Update Shop Threads and Forums, czyli zakładka Shop i Update Shop Thread and Forums to automatycznie jakby wymusi zupdate'owanie naszego sklepu. I już tutaj ludzie zaczęli nam pisać o naszego orba za 15 chaosów. Wejdźmy sobie jeszcze raz na nasze forum, w zakładkę Ritual League Shops. Tutaj jest nasz sklep testowy. No i mamy tutaj spoilery, price 15 chaosów, jest nasz Ancient Orb. No i tutaj również jest wystawiony ten jewel, który Wam pokazałem, warty 40 chaosów. Jak sami widzicie, jak najbardziej ta metoda działa. Ludzie zaczęli już tutaj nam dosyć, no w miarę szybko nawet się odezwali. No i za niedługo bardzo możliwe, że zacznie się nieco większy spam, więc ja może usunę tego Ancient Orba z naszego sklepu przez zaznaczenie mu może ignora i zupdate'ujemy nasz sklep. No i już nam tutaj ten Ancient Orb zniknął. Oczywiście cały przebieg trade'u, no to będzie też polegał na tym, że musicie najpierw ten przedmiot wycenić, więc najlepiej jest go wyceniać właśnie na przykład za pomocą programu Awakened Poe Trade.
do którego link oczywiście zostawiam Wam w opisie. Oczywiście samej wyceny należy się gdzieś tam nauczyć, to przychodzi wraz z doświadczeniem, ale warto jest próbować wystawiać przedmioty. W momencie, kiedy wystawicie jakiś przedmiot za tanio, no to dostaniecie prawdopodobnie spam, albo bardzo szybko ktoś do Was napisze, tak jak do mnie napisali o tego Ancient Orba i to 3 osoby naraz, no bo cena była za niska, bo nasz Ancient Orb kosztuje około 19-20 chaosów, więc jak sami widzicie, była to całkiem niezła przecena. Jeżeli przedmiot nie będzie chciał Wam się dłużej sprzedawać, to znaczy, że prawdopodobnie cena jest za wysoka, no i to będziecie musieli po prostu aktualizować. Więc tak jak wspomniałem, link do programu Awakened Poe Trade znajdziecie w opisie, jak również zamieszczę Wam link do poradnika, jak z niego korzystać. Mam nadzieję, że ten poradnik Wam się przyda, no i że ten poradnik Wam się przydał. Z mojej strony to tyle, no i na sam koniec chciałem podziękować jeszcze moim wspaniałym wspierającym. Dziękuję wszystkim niezależnie od poziomu wspierania. Na ekranie wyświetlają Wam się wspierający na poziomie Minotaur, Phoenix oraz Chimera. Z poziomu Phoenix chciałem podziękować pojebanemu Baltiemu 390, Supertyfusowi, ICQ, Kafarowi 666, Binkonowi oraz Lukasowi 9435 za wspieranie na poziomie Phoenix. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Wielu z Was już przestało wspierać, ale wiem, że dawno filmów nie było, za co przepraszam, więc tutaj także chcę Was uwzględnić. No i na poziomie Chimera, na poziomie najwyższym KRZ, WDZ, dziękuję ślicznie za wspieranie na tak wysokim poziomie oraz już nie wspierający, ale jeszcze uwzględniony Belalut. Dziękuję ślicznie i kłaniam się nisko. No i to tyle. Widzimy się w kolejnych poradnikach. Teraz postaram się, aby było ich więcej. Trochę musiałem odpocząć od PoE. Mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. Mówił do Was DDras. Trzymajcie się. Na razie.